Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Żołnierze twierdzą, że są dwa typy dowódców. Niektórzy mówią naprzód i zostają na tyłach, w okopach, a inni mówią za mną i pierwsi yy, biegną w bój. Tych pierwszych, yy, ten pierwszy typ yy, dowódców, tych, którzy mówią naprzód, się nienawidzi, a tych, którzy mówią za mną, się kocha i podziwia. Jezus po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Jezus idzie na przedzie po to, by wziąć cały impet uderzenia, ataku na siebie, po to, by nas uratować. Jezus jest naszą żywą tarczą. Do zobaczenia jutro.